Witaj w pierwszym odcinku mojego podcastu pod tytułem Poród bez lęku. To miejsce, gdzie będę dzielić się wiedzą, wsparciem, praktycznymi narzędziami, które pomogą Wam przygotować się do spokojnego porodu, pełnego zaufania do siebie i swojego ciała. Czasem będę opowiadać Wam e, o badaniach, innym razem o moich doświadczeniach w pracy, a czasem, tak jak dzisiaj, będę sięgać po książki, które uważam, że warto poznać. Także dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o książce Becoming a Parent. Jest to książka Jackie Ganley. Ona jest psychologiem klinicznym, mamą dwójki dzieci i od razu powiem, że nie jest to kolejny przewodnik czy tam poradnik o tym, no ile możesz przytyć w ciąży, czy jak układać pieluchy. Oczywiście tematy te są również bardzo ważne, niemniej jednak w mojej pracy skupiam się przede wszystkim na wsparciu takim emocjonalnym i zapewnieniu narzędzi kobietom do przygotowania się do spokojnego porodu. Także ta książka zagląda głębiej do naszych emocji, przekonań, wewnętrznych lęków, które tak często towarzyszą w ciąży i porodzie. I dlaczego uważam, że jest ona wyjątkowa? No, autorka pisze o tym, czego zwykle nie mówi się głośno. O lęku, o niepewności, o tym, że nie każda kobieta czuje euforię, kiedy zobaczy dwie kreski na teście. Jest również o poczuciu winy, o wątpliwościach. Pokazuje, że poród to nie tylko proces fizjologiczny, ale także ogromne wydarzenie emocjonalne dla kobiety, ale i dla jej partnera. I to jest dla mnie szalenie ważne, że autorka normalizuje te wszystkie uczucia. To, że czasem boimy się, że czujemy ambiwalentne odczucia, wątpliwości są często częścią tej drogi, a jednocześnie ta książka daje nam konkretne narzędzia, ażeby sobie z tym radzić. Autorka podkreśla coś, co często pojawia się też w mojej pracy, mianowicie, że jednym z największych czynników utrudniających poród jest strach. Bo kiedy się boimy, organizm produkuje adrenalinę, a ona blokuje oksytocynę, czyli hormon miłości i porodu. Bez niej niestety skurcze nie są efektywne, postęp porodu zwalnia, oksytocyna jest kluczowa w porodzie. Lęk przed porodem bardzo często wynika z braku poczucia kontroli. Boimy się tego, czego nie znamy. Bólu, komplikacji, tego, że nie damy rady. I dlatego tak ważne jest przygotować się emocjonalnie. O tym też ja notorycznie mówię w swojej pracy. Autorka proponuje coś, co ja osobiście nazwałabym mentalny plan porodu, bo nie chodzi o sztywny scenariusz, który musi się zrealizować, a chodzi o elastyczne nastawienie. Mam wiedzę, mam narzędzia, ale wiem, że poród to żywioł, jest nieprzewidywalny i to też jest w porządku. I jak to zrobić w praktyce? Po pierwsze, zdobywać wiedzę z rzetelnych źródeł, takie jak na przykład mój kurs online.
Zamiast czytać historie z forów internetowych czy grup, gdzie kobiety straszą niepotrzebnie inne przyszłe mamy. Chodzi też o rozmowę z partnerem, położną, lekarzem o swoich obawach. To też jest y, szalenie ważne. Chodzi, by przygotować się na różne warianty, także na nieplanowane cesarskie cięcie, które nie jest porażką, tylko mądrą decyzją, e, którą należy podjąć, gdy nadejdzie taka potrzeba. Poród przez cesarskie cięcie to również jest poród. Tylko oczywiście tego typu interwencja powinna być zarezerwowana dla przypadków ściśle tego wymagających. W książce znajdziemy też y, opisy tego, jak w ciąży zmienia się nie tylko ciało, ale i psychika. Być może znasz to uczucie, że jednego dnia czujesz spokój i radość, a następnego dnia lęk, smutek czy rozdrażnienie. Jest to jak najbardziej naturalne, bo jest to efekt hormonów, ale też przygotowywania się twojej psychiki do nowej roli, do roli mamy. No i co z tym zrobić? Autorka poleca na przykład prowadzenie dziennika emocji, codzienne krótkie ćwiczenia oddechowe, czy pozwolenie sobie na przeżywanie emocji bez oceniania. Oczywiście ze swojej strony dodam, że na każdym etapie, jeśli zmierzysz się z emocjami, czy ze zdarzeniami, czy z sytuacjami, które uznasz, że są dla ciebie zbyt trudne i nie jesteś w stanie sobie sama z nimi poradzić, zachęcam do skontaktowania się z jedną z wielu wspaniałych psycholożek okołoporodowych, które specjalizują się we wspieraniu kobiet przygotowujących się do macierzyństwa. Tożsamość i nowe role jest to kolejny ważny temat, bo to zmiana tożsamości. W ciąży nie tylko rośnie brzuch, ale zmienia się też ty. Pojawia się pytanie, kim jestem? Już nie tylko kobietą, ale i mamą. I to może wywoływać ambiwalentne uczucia. Radość z oczekiwania, ale też strach przed utratą dawnego życia. I to jest normalne. Warto uczyć się łagodności wobec siebie i nie wymagać perfekcji. Autorka porusza też temat, który mnie bardzo porusza, bo są to nasze przekonania o porodzie. Wiele z nas nosi w sobie cudze historie narodzin, opowieści z rodziny czy medialne obrazy dramatycznych porodów i te przekonania działają jak zapisane programy. Są one wdrukowane w nasz umysł. Także autorka, jak i ja w swojej pracy, zachęca, by je rozpoznawać i zmieniać. I tutaj chcę się z Tobą podzielić jednym z ćwiczeń i jak to możesz zrobić. Weź kartkę i napisz zdanie: mój poród będzie. I pozwól swojej podświadomości je dokończyć. Jeśli wychodzi tam strach, zapytaj siebie, Czy to naprawdę twoje doświadczenie, czy odziedziczyłaś to przekonanie od kogoś innego? Ja osobiście lubię też mówić o rozbijaniu lęku na części pierwsze, bo często myślimy o porodzie i pojawia się jeden wielki lęk. Nie do końca mamy świadomość, czego dokładnie tam się boimy. A gdy poświęcimy czas na to, żeby rozbić go na części pierwsze, zobaczyć, co dokładnie sprawia, że czujemy zakłopotanie, będzie nam łatwiej rozprawić się z tego typu odczuciami. I znowu, jeśli się okaże, że jest to dla ciebie obezwładniające i trudne, zawsze można skorzystać z pomocy i wsparcia psychologa okołoporodowego, do którego kolejny raz odsyłam. To, co lubię w tej książce, to praktyczne techniki. Zaraz przedstawię Ci jedną z nich. I autorka też skupia się na tym, o czym notorycznie mówię w swojej pracy. Na oddechu, relaksie, wizualizacjach, ruchu, zmienianiu pozycji, masażu. Wszystko, co wspiera poczucie bezpieczeństwa, rozluźnianie ciała, bo to wspiera naturalny poród. Przykładem niech będzie teraz technika oddechowa, która będzie polegać na tym, że będziesz brała wdech przez nos, licząc do czterech, następnie zatrzymasz ten oddech, licząc do czterech i będziesz wydychać przez usta, licząc do sześciu. Ja Cię przez to przeprowadzę, także weź sobie wdech, a ja będę liczyć do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj oddech. Raz, dwa, trzy, cztery. I wydychaj powietrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To proste ćwiczenie możesz wykonywać już teraz we własnym zakresie i zauważysz, że gdy wykonasz je kilkukrotnie przez kilka minut, obniży się napięcie i zauważysz większy spokój pojawiający się w ciele. Także zapamiętaj tę technikę na momenty większego napięcia czy też lęku. Kolejną ważną rzeczą jest wizualizacja. I autorka podkreśla, że umysł ma ogromny wpływ na to, jak odczuwamy ból. Bo jeśli skupiamy się na strachu, ból wydaje się silniejszy, a jeśli przekierujemy myśli, możemy go oswoić. Także zapamiętaj sobie, żeby podczas porodu, gdy poczujesz skurcz, zamknij oczy i wyobraź sobie, że jesteś w bezpiecznym miejscu. Może jest to ulubione twoje miejsce, może jest to plaża, może jesteś w lesie, może gdzieś na hamaku w ogrodzie, gdziekolwiek, gdzie czujesz spokój. I wtedy zamiast myśleć, o nie, znowu mnie boli, powtarzaj sobie w myślach, to moje ciało pracuje, aby mogła spotkać się z moim dzieckiem. To siła, nie słabość. Ono wie, jak rodzić. Brzmi bardzo prosto, prawda? Ale działa. I to naprawdę potrafi zmienić doświadczenia porodu. Kolejną rzeczą, o której mówi autorka i która jest wspólna dla mojej pracy, jest rola partnera. Bo musimy pamiętać, że poród to nie jest wydarzenie tylko dla kobiety. I partner może być ogromnym wsparciem, zarówno emocjonalnym, jak i praktycznym. Autorka proponuje listę zadań dla partnera, także jest to być może dobry moment, abyś podzieliła się tym filmem ze swoim partnerem porodowym. Także poniższych kilka wskazówek będę mówić wprost do Ciebie, partnerze porodowy. Co możesz robić? Przede wszystkim słuchaj. Czasami nie chodzi o to, żeby coś radzić, ale aby po prostu być. Numer dwa. Bądź głosem rozsądku. Jeśli personel medyczny coś proponuje, a ty widzisz, że partnerka jest niepewna, zapytaj, czy możecie nam Państwo wyjaśnić, na czym polega ta procedura, jakie są jej plusy, jakie są minusy, co się stanie, jeśli jej nie wykonamy, czy jest jakieś ryzyko. Dowiedz się jak najwięcej o tym, co jest Wam proponowane. Zachęcaj swoją partnerkę. Czasem proste zdania, takie jak dajesz sobie wspaniale radę, jesteś niesamowita, już niedługo powitamy nasze dziecko na świecie, naprawdę potrafi zdziałać cuda. No i pamiętaj o sobie, jeśli jesteś głodny i zmęczony, nie będziesz mógł efektywnie wspierać rodzącej, także zjedz tę kanapkę i pamiętaj, że nawet w samolocie jest wskazówka i instrukcja, żeby móc pomóc innym, najpierw sobie należy nałożyć maskę tlenową. Kolejny bardzo ważny aspekt to co, gdy coś pójdzie inaczej niż planowaliśmy. To może być jedna z najcenniejszych części tej książki. Autorka pisze wprost. Poród to nie egzamin. Nie dostajesz oceny za to, czy urodziłaś naturalnie, czy przez cesarskie cięcie. Nie jesteś lepszą lub gorszą mamą. Czasami konieczna jest interwencja. Pamiętaj, że personel medyczny chce tego, co najlepsze dla ciebie. Oczywiście ważne jest, żebyś nie zgadzała się na wszystko, co jest ci proponowane, tylko dlatego, że jest to proponowane, tylko dlatego, że wiesz i uznajesz, że jest to najlepsza decyzja dla ciebie i dla twojego maluszka. Bo pamiętajmy, że znowu interwencje medyczne powinny być zarezerwowane dla przypadków ściśle tego wymagających. Ale poród to żywioł, nie da się go ująć ani w ramy czasowe, ani zaplanować co do kroku i czasami może się okazać, że twój maluszek wybierze inną drogę niż to zaplanowaliście wy. Jeśli twój poród był trudny, jeśli potrzebowałaś interwencji, masz prawo czuć smutek czy rozczarowanie. To są bardzo ważne emocje, nie tłum ich. Znowu, być może porozmawiaj z psychologiem okołoporodowym, Opowiedz swoją historię, bo to wszystko potem pomaga poukładać tę sytuację w głowie. Pamiętaj, twój poród to twoja historia, nie porównuj jej do innych, zaakceptuj ją, a przede wszystkim daj sobie prawo do odczuwania wszystkiego, co czujesz. Kolejny ważny temat to relacja z personelem medycznym i autorka pokazuje, jak duże znaczenie ma to, by czuć się wysłuchaną i traktowaną z szacunkiem, także kluczowa jest komunikacja. Warto przed porodem poświęcić trochę czasu na znalezienie szpitala, w którym chciałabyś rodzić, poczytaj statystyki, opinie, być może znajdź położną, którą, która mogłaby cię wspierać. Także gdy już znajdziesz taką położną, z którą czujesz, że rezonujesz i której możesz zaufać, szalenie ważne jest, aby z nią rozmawiać o swoich potrzebach, podzielić się planem, tudzież preferencjami porodowymi i przede wszystkim dzięki temu zbudować zaufanie i poczucie bezpieczeństwa przy tej osobie. Kolejny temat, który bardzo lubię i o którym w książce mówi się sporo, to system wsparcia. Bo nie rodzimy w próżni. Otoczenie ma ogromne znaczenie i badania pokazują, że kobiety otoczone wsparciem emocjonalnym i praktycznym partnera, rodziny, przyjaciół czy duli łatwiej przechodzą przez poród i okres połogu. I to jest takie piękne przypomnienie, nie musisz wszystkiego robić sama. Także warto już w ciąży usiąść, zastanowić się, kto może być twoim wsparciem. Kto pomoże w domu, a kto będzie dla ciebie wsparciem emocjonalnym. Kolejny szalenie ważny temat, o którym warto wspomnieć, to więź z dzieckiem jeszcze przed porodem. Bo maluszek w brzuchu słyszy twój głos, bicie twojego serca, reaguje na twoje emocje. To niesamowite, że już wtedy możecie zacząć budować swoją relację. Także możesz mówić do maluszka, do brzucha, śpiewać, głaskać brzuch, wykonywać ćwiczenia oddechowe, nawet wyobrażając sobie, że robiąc wdech, wdychasz spokój i relaks, który dociera aż do twojego maluszka, a robiąc wydech, pozbywasz się zbędnego napięcia, które oboje macie w ciele. To wspaniałe ćwiczenie na to, by uspokajać siebie i maluszka, który reaguje na twoje emocje i to, co przeżywasz w ciągu dnia. I to też sprawia, że po porodzie wasza więź będzie silniejsza, no a ty poczujesz, że spotkanie z maleństwem po porodzie to będzie taka naturalna kontynuacja waszej znajomości. Inną ważną kwestią to są relacje z partnerem, bo narodziny dziecka to ważny moment, moment wielkiej zmiany i dla kobiety, i dla związku. Autorka podkreśla, jak ważne są rozmowy o tym, jak wyobrażacie sobie wspólne rodzicielstwo i w praktyce oznacza to nawet drobne rzeczy, kto będzie wstawać w nocy, kto będzie gotować, a kto zajmie się formalnościami. Te ustalenia mogą zmniejszyć napięcia i sprawić, że oboje poczucie się zespołem.
Nie mogę też nie wspomnieć o temacie połogu, bo jest to okres, o którym mówi się zdecydowanie za mało. W książce znajdziemy przypomnienia, że połóg to nie tylko fizyczna regeneracja, ale też emocjonalny rollercoaster. Także warto przygotować się na to, że możesz czuć zmęczenie, wrażliwość, a czasem nawet poczucie osamotnienia. I to jest moment, kiedy właśnie wsparcie innych i Twoja samoopieka są kluczowe. Także wtedy dobrze sięgnąć do tej Twojej wioski wsparcia, o której była mowa wyżej. Moim zdaniem jest to cenna lektura, bo pozwala zobaczyć, że nie jesteś sama w swoich wątpliwościach, lękach czy ambiwalentnych uczuciach. Każda kobieta rodząca przez to przechodzi i właśnie dzięki temu możemy się wzajemnie wspierać. Także podsumowując, książka Becoming a Parent to coś więcej niż poradnik, to przyjacielska dłoń wyciągnięta do każdej kobiety, która boi się, wątpi, czuje, że jest przytłoczona. To przypomnienie, że nie musisz być idealna, bo już jesteś najlepszą mamą dla twojego maluszka. I na zakończenie chcę Wam zostawić jedną myśl z tej książki. Twoje ciało wie, jak rodzić. Twoim zadaniem jest stworzyć mu warunki, by mogło to zrobić w spokoju i bez przeszkód. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zapisz go sobie, aby wrócić do niego w trudniejszym dniu. Wyślij koleżance, która również jest w ciąży, bo może być to dla niej pomocne wsparcie. I dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Jeśli macie pytania lub chcecie podzielić się swoją historią, piszcie do mnie. Trzymam za Was mocno kciuki i do usłyszenia.